Bajka o mysiej rodzinie. Michael Bond, Emily Sutton, przełożyła Maria Makuch. Dawno, dawno temu była sobie rodzina myszek, która żyła w domku dla lalek. Myszek było 15. Pan Malutki, jego żona pani Malutka i ich 13 dzieci. Domek należał do bogatego hrabiego, który mieszkał w pałacu. Domek był wspaniały, mimo że brakowało w nim jednej ściany. W domku były dwie wanny, obie z bieżącą wodą. Pan Malutki spał w wannie większej, a jego żona zajmowała mniejszą. Dzieci spały na półkach w różnych pokojach. Było ich tyle, że maleństwa same mogły sobie wybierać. Domek dla lalek był ogromny. Miał pełno zakamarków i schowków. Pomieściłby o wiele więcej dzieci, ale pani Malutka zdecydowała, że 13 i basta. Co za dużo, to niezdrowo, stwierdziła. Rodzina Malutkich wstawała wcześnie rano. Polerowała srebra, trzepała dywany i wszystko ładnie po sobie sprzątała. A potem, kiedy tłumy zwiedzających pojawiały się w pałacu, myszki znikały w dziurkach i zakamarkach domku i nikt nigdy ich nie widział. Wszyscy zwiedzający mówili, że to najlepiej utrzymany domek dla lalek, najpiękniejszy, jaki w życiu widzieli. Wielu z nich uwieczniało go na zdjęciach. Pani Malutka była dobrą kucharką i miała spiżarnię świetnie zaopatrzoną w resztki z pałacowej kuchni, więc myszki nigdy nie kładły się spać bez pysznej kolacji. Żyły sobie naprawdę beztrosko i szczęśliwie. W długie letnie wieczory myszki wychodziły na trawnik przed pałacem i grały w przeróżne gry, a zimą, gdy było chłodno na dworze, siadały w salonie i oglądały telewizję przy księżycu. Ekran był maluteńki i obraz nigdy się nie zmieniał, ale dzięki temu szybciej mijał czas. Aż pewnego dnia stało się coś, co zagroziło szczęściu ich życia. Rodzinę myszek obudził dziwny zapach. To farba, powiedział pan Malutki, który znał się na tych rzeczach. Na pewno odnawiają pałac. I rzeczywiście, kiedy wyjrzeli z domku, zobaczyli wszędzie rozstawione drabiny, ale najgorsze było dopiero przed nimi.
Mijały dni i pałac wyglądał coraz wspanialej, a domek dla lalek był teraz przy nim mocno zaniedbany i opuszczony. Nikt już nie chciał go fotografować. Ktoś nawet powiedział, że trzeba się go pozbyć. Tego chyba nie mogą nam zrobić, papciu, powiedziała pani malutka. Chyba mam rację. Uwierz mi, mamciu, ponuro odparł pan malutki, oni wszystko mogą. Wieczorem państwo malutcy poszli na spacer. Wtedy jedno z ich dzieci wpadło na pewien pomysł. Musimy sami się za to zabrać, powiedziała mała myszka. Wszyscy do szorowania i już. Myszki znalazły płyn do prania i po chwili wszędzie było pełno bąbelków. Narobiły tak wielkiej i gęstej piany, że przestały się widzieć nawzajem. Co gorsza, tapety się od ścian odkleiły i teraz walały wszędzie po podłodze. A kiedy wyschły, klej stwardniał, więc niektóre z myszek przykleiły się do papieru i zaczęły płakać. Słysząc ich płacz, państwo malutcy natychmiast przybiegli i własnym oczom nie mogli uwierzyć, co się stało z ich domem. I co teraz zrobimy, mamciu? Spytał pan malutki. Jeśli chcesz wiedzieć, wpadliśmy w niezłe tarapaty. Oni chcieli dobrze, papciu, powiedziała pani malutka. Nie możemy się na nich za to gniewać. Och, jej tylko co powie pan hrabia? Nie musiała długo czekać na odpowiedź. Już nazajutrz rano hrabia tylko rzucił okiem na domek dla lalek i rozkazał, aby go zabrano. Wielkie nieba! Krzyknęła pani malutka. Nie sądziłam, że doczekam chwili, gdy nasz dom załadują na ciężarówkę i wywiozą na śmietnik. Musimy poszukać innego mieszkania, powiedział pan malutki. Chciałabym, żebyśmy już coś mieli, dodała jego żona. Ale zbliżała się zima i trudno było znaleźć odpowiednie schronienie. W końcu wprowadzili się do szopy w pałacowym ogrodzie. Boże Narodzenie było bardzo smutne. Skromne jedzenie, żadnych prezentów, a w dodatku wszyscy musieli ciągle się przytulać, aby choć trochę się ogrzać. Aż pewnego dnia, na wiosnę, kiedy wszyscy myśleli, że już nigdy, przenigdy nie będą szczęśliwi, myszki usłyszały odgłosy wiwatów i oklaski dochodzące z pałacu. Proszę o ciszę, zawołał pan malutki. Na ogólne życzenie zwiedzających, powiedział hrabia, gdy zaczęli napływać pierwsi goście, dom dla lalek został odnowiony i to przez najlepszych rzemieślników kraju. Sam chętnie bym tam zamieszkał zamiast w tym wielkim pałacu, dodał pośród śmiechów, gdy wszyscy ruszyli z aparatami fotograficznymi, by robić zdjęcia.
Tego samego wieczoru rodzina malutkich szybko wprowadziła się do starego domu i urządziła własne przyjęcie z okazji wielkiego ponownego otwarcia. Pani malutka upiekła tort, a na deser podała 7 różnych rodzajów sera. Tylko pomyśl, babciu, powiedziała, gdy przyjęcie się skończyło, a dzieci były już w łóżkach. Oni są jeszcze tacy malutcy, ale gdyby nie narobili takiego zamieszania, chcąc nam pomóc, nigdy by się to nie dokonało. Wielkie rzeczy często są w małych rozmiarach, mamciu, powiedział pan malutki. Jeśli chcesz wiedzieć, hrabia tak samo nas potrzebuje, jak my jego. A poza tym pora spać. Wszyscy gasimy światło, zawołał. Myszki zasnęły i nie było słychać żadnego chrapania. Rodzina spała cichutko, tak jak śpią tylko szczęśliwe myszki.